Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak wam mówiłem, sobie wyczyścimy silniczek. Niektórzy mówią czyścić, nie czyścić, ja wolę zawsze wyczyścić, bo jak coś łapie, patrzcie. Wystarczy, że coś dotknę, to jest czarna łapa. Głupi olej chce człowiek sprawdzić, ma uwalone ręce. I co? Dzisiaj sobie go wyczyścimy, oczywiście akrą. Jeszcze wam coś pokażę, nie wiem, czy u was też tak jest. Ogólnie może dzisiaj być słabo słychać, bo jest straszny wiatr. Ale taki kurde, tak się pyli z tych pól. Nie wiem, czy u was też takie, takie żółte, nie wiem, od chyba iglaki tak pylą, czy nie wiem, jakieś no, na polach jakieś rośliny. Ale normalnie wyjeżdżałem samochodem, jak się wiatr jest, jak to zdmuchnęło, to aż, aż kurde pole, aż się siwo zrobiło. Patrzcie, tu widać, nie wiem, czy to widać. Ale no jest taki, widzicie, taki żółty odkurz. Co człowiek umyje samochód? Dwa dni temu czy trzy dni temu go myłem, już jest cały w tym, już na drugi dzień był zresztą. Nowy wentylator, znaczy nowy, używany, ale podobno sprawny wentylator zamówiłem, także będziemy walczyć z drugim biegiem. No i co? Umyjemy sobie silniczek, zabezpieczę oczywiście alternator i komputer, bo akurat komputer tu jest. Nie wiem, czemu tak tutaj zrobili, widocznie miejsca nie było już na podszybiu. No i co, te dwie rzeczy sobie zabezpieczymy. Pokażę wam, jak wygląda teraz silnik. Tutaj widzicie, mamy takie czarne, nieładne, tam w ogóle jakieś papierki. Trzeba to wszystko yy, wyczyścić. No tu nie jest źle. Tak na sam silnik nie będziemy lać, tylko tutaj wiadomo z osłoną. Tu tak to wygląda. No w zasadzie czego nie dotkniesz, to jest czarne, nie? Tutaj tak. Tutaj tak. Wszędzie w zasadzie jest taki siwy ten. No tutaj jeszcze klapę możemy sobie przeczyścić, bo ona też jest, jak widzicie, no jest uwalona. Także to też sobie zrobimy. Będę używał oczywiście myki ciśnieniowej. No ale nie będziemy tutaj walić, nie wiadomo jakim ciśnieniem znowu też. Najpierw sobie oczywiście zabezpieczymy, spryskamy płynem i odczekamy tam jakieś, nie wiem ile tam, dziesięć piętnaście minut. O, byleby nie wyschło. I dobra, robimy to, bo szkoda czasu. Także ja tutaj zabezpieczam, spryskuję i zobaczycie, jaki będzie efekt. Będzie dobrze.
Akumulatora nie zabezpieczam, bo on tutaj i tak jest w takiej puszce, także nie ma sensu. Najważniejsze, żeby te takie jak alternator i komputer. Pewnie w sumie jakbym na to lał, to i tak by się nic nie stało, ale po co mi tam się woda ma dostać do tego, także ten. Ewentualnie jeszcze pod tym sobie wyczyszczę, ale to nie będę już myjką, tylko jakimś zmywaczem. Się zastanawiałem, skąd ta plama i wam powiem, normalnie cieknie tam z tego korka oleju, co tam wtedy ten silikon był. Się zastanawiałem, po cholerę ten silikon. Jak to tam cieknie, kurwa? Będzie trzeba korek chyba wymienić, ale na razie silikonem <laughs> zrobimy. Kurwa. Ej, ale jak to możliwe? Przecież nie ciekło nic. Może go dokręcimy albo coś jeszcze, kawałeczek. Nie wiem. No i dobra panowie, dokręciłem tam ten korek, trochę był luźny, nie wiem czy to jest spowodowane, że ja go za słabo dokręciłem, czy po prostu się poluzował i będzie trzeba wymienić ten korek. Na razie go nie będę wymieniał, tylko tam silikonem najwyżej kiedyś się zrobi, a następną wymianę oleju się wywali ten korek i się da nowy jakiś. Dobra, zabezpieczam tutaj i będzie dobrze. Wiecie, też zawsze jest ryzyko, że samochód nie odpali po takim myciu. Tak jak u mnie to było w Polo. O. O, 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 o. Ale tutaj chyba wszystko jest pochowane, także myślę, że tutaj nie będzie problemów. Ale też warto mieć to pod, na uwadze, nie? Żeby tego nie robić tak na hop siup, tylko wiadomo. Tu by trzeba było po, po na podszybiu poodkurzać kiedyś, ale tutaj jest kupa roboty, bo trzeba ramiona wycieraczek prawdopodobnie zdejmować, żeby to zdjąć. Głupio to zrobili, no ale co zrobić. Chyba że jest jakaś inna metoda, no to dajcie znać. I co panowie, oczywiście samochód nie jest nagrzany, na zimnym wszystko, także będzie dobrze chyba. Nic nie pęknie. Spryskuję płynem, odczekujemy tam z dziesięć minut może albo i nie. Zależy jak będzie schnęło, bo nie może wyschnąć. No i będziemy spłukiwać. Kurwa, nie wiadomo jak stanąć, żeby wiatr na ciebie nie leciał.
Tutaj jest jakiś korek. Chyba do wspomagania, też go nie widać. Zobaczymy po myciu, czy to się pokaże. Ale niech czyści teraz. Zostawimy go na chwilę. Też nie mogę dzisiaj za długo zostawić, bo, bo jest wiatr i zaraz będzie sucho. Także chyba sobie zaraz to spłuczemy i najwyżej drugi raz pojedziemy. Najgorszy to jest wiatr, wiadomo. Będzie dobrze, będzie dobrze chyba. Tylko żeby to się tu nie lało. Chyba się nie naleje do środka, nie? Chyba nie. Ale w niektórych miejscach widzę, że będzie trzeba drugi raz. Jeszcze raz zrobimy. Teraz możemy trochę więcej poczekać. To jest mokro. Dobra, lecimy. Dawaj trochę wyższe ciśnienie. Ładnie, nie? Ciekawe, czy odpali. <laughs> Jeszcze tutaj machę przelecimy tu na górze. Nie no, chyba odpali, co myślicie? Piszcie w komentarzach, czy odpali, czy nie.
Kurde, zamiast najpierw górę umyć, to, to teraz myję górę. A, spłuka się, będzie dobrze. No i co, lepiej chyba, nie? Nie wiem, czy coś było widać, bo tak odsunąłem. Będzie chodzić. Dobra, jeszcze tutaj końcowe płukanie i będzie git. To co panowie, będziemy próbowali zaraz go odpalić, co? O, teraz to ta. Dobra. Odsłaniam i będziemy próbowali odpalić. Mi tu się żadne paski nie wpierdzieliło. Hops, alternatorek suchy. O, komputerek też suchy. Powinno wszystko grać. Kurde, muszę uważać, żeby tak nie zostawiać kluczyka, bo, bo może się zamknąć, cholera. Co panowie, obstawiajcie, odpali czy nie odpali? Ja mówię, że odpali. Ale kto to wie? Raczej odpali. Odpalił, pani, kurde. Strzała. No bo w sumie co tam się mogło stać? Ewe- ewentualnie jakieś niezabezpieczone przewody, nie? Aha, jeszcze instrukcji nie przeczytałem, kurde. Co jest tutaj napisane? Upewnić, że silnik jest zimny. No, upewniłem się, dobra. Zabezpieczyć elementy układu <laughs> elektrycznego. Dobrze, jest. Wszystko pozabezpieczane. Tutaj jest taśmą izolacyjną. O. O, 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 o. Coś nie gra. Poczekamy, aż trochę wyschnie. Odpali, tylko paliwo się pewnie cofnęło, bo pod górkę jest. Ale jest okej, jak odpalił. Niech sobie pochodzi trochę. Jeszcze się nim przejadę później.
Teraz będzie trochę czyściej tutaj. No jeszcze jest taki osad, no ale to już chyba z, z fabryki tak musiało wyjechać. Albo to już jest tak wżarte. Tu jest chyba od wspomagania, tak? Ten korek. Najpierw myślałem, że to jakieś przedłużenie tego od spryskiwaczy, no ale chyba nie. Dobra. To jest czyściutko. Także można jeździć, obserwować dalej. Mówię, tu jeszcze by się przydało, ale to trzeba pod szybie całe ściągać. Razem z ramionami wycieraczek niestety. Jestem ciekawy, czy nie są wywalone poduszki od, od silnika. Ale nie wiem. Dobra, ja go jeszcze umyję z zewnątrz trochę, jak już sobie chodzi. Zamknę tu i tyle. Powiem, muszę wam, powiem wam, muszę z tych uszczelek przy drzwiach powywalać pod ciśnieniem mech, bo się tam kiedyś już... Ogólnie ten stał ten samochód na dworze u kogoś i pełną mchu jest tam i pod ciśnieniem elegancko to idzie. No a przy okazji jak mam jakieś plamy zawsze na kostce, to sobie tym płynem spryskam. Nawet nie musi być podciśnienie i elegancko później to wszystko schodzi, także płyn jak najbardziej się nadaje do takich rzeczy też. Jeszcze mi nie odplamił kostki, także, <laughs> także chyba jest bezpieczny. Dobra. To wam pokażę końcowy efekt. Tak to wygląda. Jest poprawa. Oczywiście nie w każdym miejscu się udało, nie chcę tutaj też przesadzić z tym czyszczeniem. Także myślę, że już rąk brudzić nie będzie. No, tu elegancko. Tu też. Komputer musi być uwalony, bo to to wiecie. Jeszcze bym musiał pod tym, ale to już chyba sam sobie ogarnę. Zresztą mogę wam pokazać, jak to tutaj wygląda, ale tutaj muszę najpierw uszczelki zamówić. Ej, tu normalnie woda jest w środku. Jak ona się tu nalała, to nie wiem, chyba przez te dziury jakoś. Dobrze, że nigdzie nie jechałem. To jeszcze to rozkręcimy. Filtr trzeba wysuszyć. <laughs> Kurwa. No a tutaj tak to wygląda. Tutaj najpierw muszę wymienić uszczelki. I tak chyba drugi raz będzie trzeba myć ten silnik, bo on jest dalej uwalony. Yy. Czy tu jest ok, nie? Tutaj wiadomo, na, na zewnątrz jest ok, ale tutaj chyba jakimś zmywaczem tylko czy czymś. Będzie dobrze. Otwórz to, człowieku. <laughs> Teraz sobie sprawdzę, czy nie trzeba filtra wymienić, bo pewnie trzeba też. Zobaczę, jak on wygląda. Kurwa. On tak tylko ładnie wygląda. E, patrzcie, kurwa. Nawet ładny jest. Myślałem, że będzie czarny. Gdzie ta woda jest? Gdzieś tam w środku chyba. Ładny jest filterek. Można go czepać i dalej go korzystać. Nie trzeba wymieniać, panie. Dobrze jest, już wyleciało. Nie trzeba rozkręcać. Będzie chodzić. Dobra. Także co, ja to skręcam. Tak wygląda efekt. Myślę, że jest lepiej niż było. Także, także co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie i cześć. Będę, myślę, zmieniał na dniach ten wentylator. Zobaczymy, czy te biegi tam będą chodzić, czy nie. Dobra. To co, na razie i cześć.